Idzie. Przyszedł zmęczony. Weź sobie ten mikrofon tak przed twarz trochę, bo masz go z boku. Jak chcesz, żeby cię było słychać. Chyba że nie chcesz, żeby cię było słychać.
Niekoniecznie.
Zobacz, na micie byłem. Kotki mam. Chcesz kotka?
No. Nie, jest jeden.
Witam serdecznie. Dzień dobry. Dobry wieczór. Okej, witamy w kolejnym filmiku, w którym tak na dobrą sprawę niewiele będzie się działo, ale to jest taki filmik rozpoczynający naszą kolejną przygodę z kanałem YouTube, Okiem Królika. Ja jestem Kicek, a to jest pan, który się będzie pojawiał od jakiegoś momentu teraz przed kamerą.
Jestem tu wbrew swojej woli.
Jest jako ekspert. Za kamerą jest Amber, więc od czasu do czasu możecie słyszeć, co on ciekawego mówi. Panie Meralonie, to jest pan Meralon, proszę się jeszcze raz ładnie przywitać.
Dzień dobry.
Jest pan ekspertem w kategorii święta? Nie. Jeszcze nie o świętach, spokojnie.
Mhm.
Jak pan przeżył ten ostatni rok, kiedy to nas nie było na kanale, nic się nie działo, nie było streamów? Co pan teraz robi?
Gram.
Co pan gra?
Throne and Liberty.
Czy ktoś jest na sali, kto gra jeszcze w Throne and Liberty? Też gram w Throne and Liberty, ale nie... <laughs> Tak, Amber Radeon. Pozdrawiamy Radeona. Ale ja się tak nie wciągnąłem na przykład jak ty. Bo ty to tam rajdujesz, siedzisz do trzeciej, czwartej w nocy.
Raz mi się zdarzyło. No co, zazwyczaj gry mnie nie porywają jakoś specjalnie. No jak jest z kim grać?
Ja nie jestem na przykład wielkim fanem MMO, w sensie nigdy nie grałem w żadne MMO, ani coś tam próbowałem, ale to zawsze się kończyło jakimś odbiciem totalnym od ściany, a teraz spróbuję właśnie w Throne and Liberty i też tak na pewno więcej godzin grałem niż we wszystkie inne MMO w całym życiu, więc zobaczymy, jak to się dalej, dalej, dalej potoczy. Amber się bawi z kotem, więc nas trochę rozprasza, jak zobaczycie, że Meralon i ja patrzymy gdzieś w tamtą stronę, to tam jest stół i Amber. I Amber ziewa. Czyli przez ostatni rok pogrywałeś i tyle.
Tak.
Throne and Liberty.
Dokładnie, które wyszło miesiąc temu.
<laughs> I cały czas. Po prostu miałeś wcześniej dostęp do tej gry i mogłeś sobie napierdzielać.
Tak.
Takie, zobaczcie, jakiego mamy gościa.
Dokładnie.
On ma po prostu wtyki w branży growej i możemy sobie tutaj... Przestań dotykać moje nogi. Dobrze, ale z racji tego, że w poprzednim filmiku z Amberem, jak ktoś nie widział, to odsyłam, rozmawialiśmy o świętach, to i z tobą porozmawiamy o świętach. Co sądzisz o tym, że Amber puszcza piosenki świąteczne w październiku?
Fantastycznie! Za wcześnie. Zdecydowanie za wcześnie.
Czemu za wcześnie? Znicze wjeżdżają. Kiedy znicze wjeżdżają w sklepie? W sierpniu już. Można kupić znicze. Nie wiem, w sumie nie chodzę do sklepu tak za bardzo, więc...
Ale na groby możesz iść w każdym momencie. Nie, to nie jest to samo, Amber.
Nie słyszeliście? Amber powiedział za kamery. Piosenki świąteczne też można słuchać w każdym momencie.
Tak cicho spływa w dół.
Nie, nie, nie. To akurat to nie jest równoważne.
Marię Carey nie możesz słuchać w każdym momencie.
Tak samo jak Marylę Rodowicz rozmraża tylko na Sylwestra.
<laughs> I braciów Golców, nie zapominaj o braci Golców.
Tak Marię Carey można rozmrozić dopiero po Halloween.
Ej, ale przynajmniej, nie powiem, ale podobają mi się te jej filmiki, kiedy kończy się Halloween i ona wypuszcza ten taki filmik, że It's time! Amber, bo ci damy trzeci mikrofon i będziesz tam zza kadru po prostu mówił.
Efekty dźwiękowe robił.
Efekty dźwiękowe będziesz wydawał, naprawdę. To jest akurat spoko, bo ona ma zajebisty dystans do siebie i do tego, co zrobiła z tą piosenką, chociaż pewnie takie kasy trzepie na tantiemach z tego, że to nawet ona czeka na ten czas. Wyobraź sobie, że...
To leci wszędzie.
Ale wyobraź sobie, że jesteś teraz taką Marią Carey i przychodzi ten Amber. A ona wie, że idą święta, jak Amber wciska play i wpadnie jej pierwsze tam kilka centów <laughs> ze Spotify. To jest Amber na bank.
Ona siedzi w sierpniu, dostaje powiadomienie, a co tak wcześnie?
Aż to Amber, replay, replay, replay. Dokładnie tak jest. Kurde. I ona już wie, że od tego momentu jej konto będzie tylko i wyłącznie się powiększało. Jedną piosenkę w życiu kręcisz i jesteś ustawiony.
No to nakręć.
Czy ja wyglądam na kogoś, kto umie śpiewać? Tak.
Ja ci zadam inne pytanie. Ile współczesnych gwiazd faktycznie umie śpiewać?
A ja jeszcze chciałbym pogadać o świętach, bo my nie wiem, czy mogę zdradzić, z jakiego ty jesteś regionu.
No możesz.
To jest Wielkopolska, okolice Poznania, te sprawy.
Tak. Tak.
I tak, dokładnie, dokładnie. I wy macie jakieś dziwne potrawy, których ja o tych potrawach nie...
Sam jesteś dziwny.
Makiełki.
No, czego nie rozumiesz?
Co to są makiełki?
Jest to domowej roboty makaron. Nie przerywaj mi teraz.
Ja panu nie przerywałem. Zaorany.
Domowej roboty makaron. Smażony na maśle. Znaczy smażony, podsmażany z miodem, makiem. No i zależy jeszcze od, czy ktoś lubi, czy nie lubi, no to jeszcze z rodzynkami.
Bo u was też tak jest, że... A skoro wspomniałeś o rodzynkach, to jest tak jak z tym, z sernikiem? Jak macie makiełki z rodzynkami, to jest ty debilu.
Nie, po prostu jedni jedzą, inni nie jedzą.
I nie ma hejtu, jak z sernikiem. O co chodzi z hejtem z sernikiem? Bo ja nie rozumiem. Jak ktoś lubi sernik z rodzynkami. Ja lubię sernik. Pixel, zostaw to! Choć nie było jeszcze Pixela, proszę się przywitać.
Jest bardzo zadowolony.
Dobrze, idź. Ale nie jedz kabli. Zostaw to, Boże! Jak ja tu mam kręcić w tym domu filmik? I widzicie? Dlatego właśnie potrzebowałem przerwy, żeby psychicznie odpocząć od kota. Makiełki, to już wspomniałem, bo jadłem, to wiem.
No.
Co jest na świętach w twoim regionie, czego nie ma w innych? To wymieniaj, co jest u was na stole.
Święta.
Jest 12 potraw, 12 różnych śledzi.
Nie, już nam się nie chce robić 12 potraw.
No to jest 10.
Ileś tam jest.
Dobrze. I co tam zazwyczaj się znajduje? Jest barszcz czerwony?
Jest.
Uszka są z mięsem czy z kapustą?
No z kapustą i grzybami, gdzie z mięsem?
Kapustą. A tak, pusty, no co ja mówię. Dobrze. Kapustą i grzybami. Pierogi?
No to się liczy jako uszka.
No piksel, naprawdę.
Osobno pierogów nie ma.
Idź.
Nie. <laughs> Jak się obudził!
Jezus, jak się obudził Amber za tego, za w ogóle. Nie ma pierogów, o Boże, o matko, Jezus, święta jedyno. Bez pierogów nie ma świąt, ja nie jadę. <laughs> Dobra, no to co jeszcze?
<laughs> Śledź dla matki i dla babci, bo nikt więcej nie je.
Ale aha, okej, ale w śmietanie.
W śmietanie. Albo w oleju. Zależy jak się kupi.
Olej i cebula jest jeszcze, z cebulą jeszcze chyba.
Nie wiem, bo ja nawet tam nie zaglądam, bo to...
No, nie lubisz śledzia.
Nie, bo to wali.
Jak można nie lubić śledzia? Ja nie wiem. Jak
Jak można nie lubić rodzynek? Ja nie wiem.
Co tam jeszcze? Z ryb? Jakąś rybę zasmażaną?
Tak.
Karp?
Tak.
Karpiuk.
Karp.
Karpiel Bułecka jest, <laughs> śpiewa tam. U nich takie są święta. U nas karp śpiewa.
Później jest ryba w cieście, smażona.
Czy u ciebie karp pływał w wannie?
Nie. Też chodziłeś do wanny, tak trącałeś te karpie?
Nie trącałem ich. A ty ich trącałeś? Mówisz, a rusz się. A on już bez głowy, co nie?
Tak.
A nie chcę.
Po co karp bez głowy miałby pływać w wannie?
Ja nie wiem, to wasza <laughs> tradycja.
No, wracając. Ryba w cieście.
Dobrze. Coś z grzybami jest?
Kapusta z grzybami.
A no, ale nie chodzi mi o jakieś tam, nie wiem, pieczarki. No mnie były kiedyś pieczarki zasmażane w jakimś cieście, coś takiego wymyślili, więc...
Nie. Paszteciki są ewentualnie robione.
Okej, dobra.
Sałatka jarzynowa.
<gasps> O.
Uwielbiam.
I w słoiku potem przywozisz do domu sałatkę jarzynową i jesz przez kolejne kilka tygodni sałatkę jarzynową.
Tak. I płaczę, bo już nie mogę.
I ważne pytanie. Kukurydza czy groszek?
Groszek. Bało cię?
Kukurydza. Do widzenia.
<laughs>
U nas się na Wigilię je.
Nie, u mnie jest i tu, i tu.
A sałatkę jarzynową je się u nas na Wigilię.
I teraz coś,
Boję się, bo się uśmiechasz.
przy czym Amber będzie na pewno krzyczał.
No.
Kotlety! <laughs> Z piersi kurczaka.
Amber siedzi tak.
Jak Michael w The Office.
No, bo Amber jest tam z takich rejonów, że to <laughs> będziesz przez tego kotleta z kurczakiem będziesz smażył się w piekle. Gratulacje. <laughs> Amber powiedział za kamerę, że ryba nie, że jakby ryba by nie była mięsem.
Będzie mi ciepło.
I się zaczyna się, Amber się odpalił. Kompot z suszu.
Nie. U nas się nie robi, u nas nikt nie pije kompotu.
U mnie, no to u mnie jakieś tak chyba wydaje mi się, że nie ma jakichś wykwintnych potraw, jeżeli chodzi o jakieś wymysły. Większość tego, co powiedziałeś, jest u mnie. Przede wszystkim kilka rodzajów śledziów. To śledzi to u mnie jest w oleju, w śmietanie, w cebuli, z ogórkami, bez ogórków, kuźwa, no po prostu. I zawsze jest ten temat tych 12 potraw. I zawsze, nie wiem, czy to moja mama, czy mój tata podchodzi. Jeden śledź, drugi śledź, trzeci. To już mamy 4. Ja mówię, Boże, <laughs> tak się nie liczy.
To jak to nie?
Chleb, tak, chleb to jest kolejny już.
U nas się kiedyś też tak liczyło. Ziemniaki, sos do ziemniaków, surówka.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
U nas nawet kiedyś było tak, że kapustę samemu się, chociaż mieszkam w bloku, to kapustę mieliśmy samemu kiszoną w beczce, stała na balkonie.
A myślałem, że hodowaną w doniczce powiesz.
Tak. Miałem okazję chodzić stopami w beczce kapustą. Uwielbiałem wbijać sok z kapusty, sam ten taki. Tak, potem jak chodziłem ze stopami Amber, przestań.
Mmm, so good and tasty.
Jest. Nie, ja nie mogę. Kupię trzeci mikrofon, po prostu dam mu tam zakaz. Nie da się, się nie da kręcić podcastów, jak Amber siedzi z tyłu, bo on tak komentuje każdą rzecz, którą my powiemy, że to się nie da.
Mały kisek pił sok z kapusty. Rozmiar 42.
Jezus Maria. Przestań. Od Madzi Gessler mamy, Amber zaproponował, żebyśmy na święta coś od Madzi Gessler kupili. A bo ty jesteś wielkim fanem Madzi Gessler. Dobrze, proszę państwa. Święta. Niedługo święta, więc ten filmik pewnie wrzucimy też jakoś tak nie tyle przed świętami, co na początku w grudniu, ale już teraz możemy wam złożyć najserdeczniejsze życzenia.
Tak, pięknie, Kicku, pięknie.
Zdrowia, szczęścia i radości.
Ładnie to powiedziałeś.
Nie, ostatni raz go zaprosiłem w ogóle na jakąkolwiek. Ty tak specjalnie to robisz, żeby tu już nie przyjść, co nie?
Dokładnie.
Nie wiem, wesołych świąt wam chcieliśmy życzyć, Bożeż tym. Świąt po prostu. Co się pytasz, jakich tam z tyłu?
Wesołej Hanuki.
Widzicie? Tak to będzie, tak wygląda nowa wersja Okiem Królika. I tak się to będzie, tak będzie się to odbywało. Dziękujemy bardzo za uwagę. To był Meralon. O Boże. I ja. I tam za kamerą był jeszcze Amber. Do następnego.